Cześć, Monohe, tutaj XDV i nagrywam dla Was moje nowe słuchawki Sony. Byłem w Kielcach i sobie kupiłem. Teraz je otworzymy. O, jakieś czarne pudełko. Tada! Sony, słuchawki. Podobno bardzo dobre. Tak właśnie wyglądają. Dźwięk jest bardzo dobry, bo już sobie sprawdzałem. Tutaj się powiększa, tak jak zwykle w każdych. Fajny jest też sznureczek. O, bo jest taki. No i to by było na tyle. Żegnam Was. Pa!